Cześć, z tej strony Forever. Na samym wstępie chciałbym podziękować Krzywemu za przesłanie mi tego demka, które widzicie aktualnie w tle. Ostatnio takich demek, a raczej takich meczy jest coraz więcej, z których mógłbym po prostu skleić taki maraton filmu grozy, który trwałby przez siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Pewnie daliście radę zauważyć, że przynajmniej właśnie osoby, które mają globala, bo nie wiem, czy tak samo jest na niższych rangach, że normalnego meczu teraz zagrać no za cholery nie można, bo dziewięćdziesiąt procent meczy, jakie ostatnio się gra, to mecze z haksami. Krzywy miał takie psie szczęście, że przez ostatnie osiem meczy z rzędu natrafił na ludzi właśnie tego typu i niestety spadł z rangi. C S nie jest jedyną grą, w której ludzie cheatują, ok? Gier jest naprawdę dużo, ale to, co ma miejsce teraz w C S G O, przechodzi po prostu ludzkie pojęcie. W moim odczuciu jest to chyba największa plaga cheaterstwa, z jaką się osobiście spotkałem. To nie jest tak, że jak kiedyś właśnie, że na haksa trafiało się powiedzmy raz na dwa trzy tygodnie, czy nawet raz na miesiąc, albo też wcale, bo takie osoby też znam. Wydaje mi się, że wtedy ludzie starali się chociaż z tym kryć, że mają tego wallhacka czy jakiś inny szajs. Dzisiaj to Spinbot jest królem parkietu i najczęściej na takich, przynajmniej ja, natrafiałem. Teraz prawie każdy mecz wygląda tak, jak możecie zaobserwować teraz na swoich ekranach i przez to w ogóle nie mam ochoty grać w C S a. Odkąd wprowadzili tą betę Prime Account, wydaje mi się, że coraz więcej tego gówna pojawia się w C S ie, no ale Valve przecież się cieszy, no bo taki koleś dostanie waka i zaraz poleci kupić sobie kolejne konto, a kasa do kogo leci? No zgadnijcie, no właśnie do tych burżujów z Valve. Prime Account jest w dalszym ciągu w fazie beta i nie mogę się osobiście doczekać, kiedy uruchomią ten nowy Prime Matchmaking, który będzie dopiero dobierał osoby z zatwierdzonym numerem telefonu. Niby to dobry sposób, ale z drugiej strony załatwienie sobie nowego numeru telefonu nie jest przecież wcale takie trudne. Przez sytuację, która ma miejsce w C S ie, nie mam ochoty, tak jak już powiedziałem, grać matchmakingów, bo wiem, że natrafię na jakiegoś spinbota, który będzie pisał, że wszyscy są do dupy i zasysają jak czarna dziura, kiedy on napierdziela ace'y z digla co rundę, bo taki z niego wspaniały gracz przecież. Po co ja mam wchodzić do gry i za przeproszeniem wkurwiać się? No po co? No nie ma sensu się denerwować. Współczuję wszystkim i łączę się z wami w, ból, w bólu z osobami, które musiały lub które właśnie w tej chwili, w tej sekundzie grają przeciwko takiemu cheaterowi. Nie mam pojęcia w ogóle, co te haksy czują podczas gry. Nie wiem, jarają się tym, że walą same heady i macają się przy tym po jajkach, jacy to oni są świetni. Pewnie nie jeden z was zrobiłby z nimi porządek i pozwolę sobie tutaj zac-, zacytować jednego z moich znajomych, który również ma takie same odczucia jak wy.
Cytuję. Ja to bym wziął tasak i upierdolił takiemu chujowi ręce do łokcia, żeby już więcej nie cheatował. Koniec cytatu. <laughs> Jestem przekonany, że reagowaliście podobnie na widok cheatera, przeciwko któremu graliście, no bo na pewno nie, muli-, nie mówiliście tekstów typu oj, znowu mnie zabił, jaki, jaki to on jest dobry, kiedy dostawaliście banie z autoszmaty przez bramę albo przez ścianę z drugiego końca mapy. No, mnie po prostu krew zalewa, kiedy widzę coś takiego i dlatego coraz rzadziej gram w C S A, no bo szkoda tak na-, naprawdę moich nerwów na to. To, co tutaj widzicie, to jest tak naprawdę zwyczajny mecz na globale, no na porządku dziennym. No tak właśnie wygląda na dzień dzisiejszy, na miesiąc czerwiec dwa tysiące szesnastego matchmaking na globale. Gość, którego widzicie teraz, no nie pierdzielił się już od rozgrzewki, a rundę pistoletową zaczął sobie z diglem bez niczego, no, no, no bo co, no oczywiście sobie pofragował, no bo on przecież dobrze z digla strzela. Najlepsze jest to, że przeważnie ludzie, którzy mają takiego haksa w drużynie, mają go również w znajomych. Oprócz tego, że mają z siebie w znajomych, co jeszcze widzicie? Ano to, że koleś ma powiedzmy czterdzieści godzin w C S ie, nowe konto, bez niczego. I kiedy widzicie właśnie takiego gościa z nowym kontem, no to można założyć, że mecz jest z góry przegrany, no bo rozumiem, przegrać mecz z graczami, którzy mają ponad dwa tysiące czy trzy tysiące godzin, no to żaden wstyd, ponieważ no byli po prostu lepsi od nas. No cóż, no jesteśmy gorsi, jedni są gorsi od nas, drudzy są, e, lepsi od nas, przegrywamy mecze, wygrywamy, no to jest normalne. Ale właśnie co jeśli gracie na kolesia, który ma tych godzin, no niecałe sto i rąbie was jak chce. No nic tylko kupić sobie mołotowa i rzucić sobie pod nogi i powiedzieć I'm down, I'm out. Można równie dobrze wyjść z gry, poddać się po trzech, czterech rundach i cześć pracy. No, przy takim wyjściu mniej elo, mniej, mniej tych punktów elo się traci, ale ta świadomość, że grało się na takiego perfidnego cheatera, niestety pozostaje. Nie mogę również zrozumieć tego, jak anti-cheat w ogóle tego nie widzi. Valve ma więcej hajsu jak lodu i mogliby część z tej gotówki właśnie włożyć w ten system anti-cheat, żeby wyłapywał takich gagatków instant, no od razu. Wiadomo, no niektórzy starają się z tym kryć i w takim wypadku zbanowanie konta może trochę potrwać, ale kiedy widzi się takiego perfidnego, obrzydliwego, kręcącego się pajaca, to powinien z marszu dostawać bana na hejnał. Równie dobrze możecie napisać, że skoro jest tyle haksów na, na tych matchmakingach, no to powinienem iść grać w Faceity. Owszem, zgadzam się, powiem wam właśnie, że się zgadzam, ale według mnie to nie jest rozwiązanie. Wspomniałem wcześniej o tym Prime Account. Związany z tym Prime Matchmaking jeszcze nie wystartował. Na pewno sporo, y, czasu pochłania powst-, postawianie właśnie serwerów, y, które będą do tego systemu właśnie przystosowane. Nie wiem osobiście właściwie, czy takie serwery w ogóle są stawiane, ile takich serwerów, y, aktualnie postawiono i kiedy one ujrzą światło dzienne. Nie mam absolutnie zielonego pojęcia. Ten Prime Matchmaking to będzie Takie jedno z rozwiązań, które Valve wprowadzi do C S G O. Wiecie, że do Prime Account przypisany jest numer telefonu i jeśli ktoś dostanie bana, no to nie będzie mógł przypisać, e, tego właśnie samego numeru do innego konta Steam. Oczywiście to nie jest problem, ponieważ jeśli ktoś chce cheatować, to kupi sobie drugi numer i będzie mógł go przypisać do nowego konta, w którym również prawdopodobnie będzie cheatował. Valve powinno brać przykład z Blizzarda i z ich gry Overwatch. Przeczytałem akt-, artykuł odnośnie cheatowania w grze Overwatch i cheaterzy naprawdę mają tam ciężkie chwile. Otóż jeden z nich dostał bana po pierwszym dniu od daty wydania gry, następnie kupił drugą kopię gry i co? I znowu dostał bana. No, link do tego artykułu macie w opisie tego filmu, więc możecie sobie zobaczyć. Koleś pisze tam: kupiłem grę ponownie, w ogóle nie cheatowałem, po prostu chciałem cieszyć się grą. Dwa dni później dostałem bana. Następnie kupiłem grę kolejny raz, ale zanim zacząłem grać, usunąłem Overwatcha oraz cały launcher, kompletnie wszystko. Cieszyłem się grą bez cheatowania zaledwie przez dobę. Po dwudziestu czterech godzinach chłopak dostał znowu bana. No. Następnie chłopak wyczyścił swój dysk, zmienił jego I D, tam adres M A C, coś z BIOSem porobił i niestety to też nie podziałało. Blizzard po prostu nie pierdzieli się z takimi ludźmi. Im zależy na tym, aby osoby grające w ich tytuł nie musiały się tłuc z takimi ludźmi, no bo powiedz sobie, no Blizzard to jest kolos i o swoje dobre imię musi dbać. No takich, takich cheaterów po prostu kasują jak, jak leci. Oczywiście istnieje szansa, że osoba, która w ogóle z cheatami nie miała nic wspólnego, może dostać bana, ale mam nadzieję, że tak się nie stało i nigdy tak się nie stanie. Także uważam, że Valve powinno pójść w ślady Blizzarda. Czy tak zrobi? Wydaje mi się, że nie. W tym filmiku to by było na tyle. Podzielcie się swoimi doświadczeniami z gry w C S A. Czy macie również takie szczęście jak właśnie nasz bohater Krzywy, że natrafiacie co mecz lub co drugi na takiego perfidnego haksa? Pytanko teraz do osób, które grają w Overwatcha. W ogóle czy, słuchajcie, czy doświadczyliście tam jakichś oznak cheaterstwa, czy w ogóle spotkaliście się z, z czymś takim? Mam nadzieję, że nie. Z mojej strony, kochani, to wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Pozostańcie jak zwykle forever young i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!